Zainteresowanie losem Polaków mieszkających na Litwie częstochowskiego magistratu to dowód na otwartość i chęć pomocy i współpracy również z partnerami spoza granic naszego kraju. Sporą rolę odgrywa też fakt osobistego zainteresowania historią samej Wileńszczyzny wiceprezydenta Ryszarda Stefaniaka. Wracając do samej akcji, trzeba podkreślić, że zaangażował się poza częstochowskim samorządem także władze ościennych gmin, ale przede wszystkim na apel Urzędu Miasta odpowiedziały częstochowskie szkoły.
W tym roku zwróciłem się do wszystkich dyrektorów szkół o wsparcie tej akcji. Jest dość poważny odzew. Będę osobiście jak gdyby nadzorował, jak ta akcja przebiega. Natomiast jest to piękna idea. Rzeczywiście ci nasi rodacy czekają tego, byśmy z ojczyzny tam przyjechali, byśmy z nimi wspólnie przedświąteczny czas spędzili, a dzieci mają wiele radości, jeżeli otrzymają dar na gwiazdkę, na Mikołaja. W tym roku przede wszystkim dbamy o to, aby dostarczyć naszym uczniom na Wileńszczyźnie, w zaprzyjaźnionych gminach pomoce naukowe w postaci podręczników, tornistrów, w postaci piórników, tego wszystkiego, co w takiej codziennej edukacji jest bardzo ważne, a co może stanowić duże wsparcie dla rodzin.
Na wyniki zbiórki przyjdzie nam poczekać do końca listopada. Samo przekazanie darów nastąpi 4 i 5 grudnia na Litwie. Co ważne, na tym nie koniec działań naszego samorządu zmierzających do zacieśnienia współpracy z Polakami mieszkającymi na Litwie, a także form edukacyjnych mających za zadanie pokazać uczniom częstochowskich szkół żywą historię Polski.
Ja nawet powiem więcej, chciałbym, byśmy wspólnie z młodzieżą tych szkół właśnie gimnazjalnych, szkół powszechnych na Wileńszczyźnie, polskich szkół, spróbowali zrobić jakiś wspólny projekt edukacyjny, który by jak gdyby naszej młodzieży, która jedzie na Wileńszczyznę, spowodował, że w jakimś tam stopniu bardziej będzie przygotowana do odbioru kultury, odbioru tych pamiątek, do odbioru tego miejsca, gdzie pojadą. Z pewnością taki wyjazd pomożemy w sfinansowaniu i w miesiącach letnich przyszłego roku będziemy wspólnie dbać o to, aby nasza młodzież na tę Wileńszczyznę pojechała. To jest ważne, byśmy kontakty międzynarodowe utrzymywali nie tylko z krajami Europy Zachodniej, ale przede wszystkim tutaj za wschodnią granicą. Natomiast nasze wizyty są zapewne dla nas zawsze ubogacające. Tam wyjątkowo pięknie odnosi się młodzież, ludzie starsi do tego, co mamy, co rozumiemy przez ojczyznę, tak? Do tradycji polskich, do języka polskiego, do polskiej kultury. Możemy się od nich wiele nauczyć, jak ojczyznę kochać i myślę, że warto z młodzieżą, z samorządami obwodu wileńskiego utrzymywać kontakt.